Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsze popołudnie przyniosło nieco uspokojenia na rynku głównej pary walutowej. Po części było to spowodowane lepszymi odczytami ze Stanów Zjednoczonych, jednak głównym czynnikiem, który wpłynął na polepszenie nastrojów, były spekulacje na temat porozumienia między Międzynarodowym Funduszem Walutowym a Komisją Europejską w sprawie pomocy dla Grecji. Dzięki temu kurs euro-dolara dotarł do poziomu jeden czterdzieści dwa, jednak zabrakło mu sił do tego, by sforsować ten opór i dzisiaj rano znajduje się troszeczkę niżej, w okolicy jeden czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Na parach złotowych po wczorajszej lekkiej panice dzisiaj możemy obserwować uspokojenie nastrojów. Inwestorzy skorzystali z lepszego klimatu inwestycyjnego panującego na głównej parze walutowej i dzisiaj kurs U S D P L N kształtuje się na poziomie dwa osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt, a euro P L N na poziomie trzy dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć. Dzisiaj poznamy trzy istotne publikacje makroekonomiczne. O godzinie czternastej napłyną do nas informacje z polskiej gospodarki. Będzie to inflacja P P I, dla której eksperci szacują spadek z poziomu osiem i dziewięć dziesiątych procent w skali rok do roku do poziomu siedem i jeden dziesiątych procent w skali rok do roku. O tej samej godzinie poznamy dynamikę produkcji przemysłowej w Polsce. Tutaj spodziewany jest odczyt na poziomie siedem przecinek osiem dziesiątych procent w skali rok do roku, czyli o jeden i dwie dziesiąte procent więcej niż w poprzednim okresie. O godzinie piętnastej pięćdziesiąt pięć poznamy ostatnią publikację, będą, będzie ona dotyczyła gospodarki Stanów Zjednoczonych. Będzie to wstępny odczyt indeksu Uniwersytetu Michigan. Tutaj eksperci spodziewają się niewielkiego wzrostu z poziomu siedemdziesięciu czterech i trzy dziesiąte punkta do poziomu siedemdziesięciu czterech i cztery dziesiąte punkta. To wszystkie informacje przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.